Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, piwo z Home Bargain. E, Higson's z Liverpoolu Bitter Ale. Czyli może to być bitter, a może to znaczyć po prostu, że gorzkie piwo. Zwykle angielskie bittery wcale nie są gorzkie. trzy i osiem dziesiątych procent alkoholu, czyli idealnie się wpasuje w bittera. Nasz bitter jest uwarzony z najlepszymi angielskimi słodami i najbardziej wybranymi chmielami Fuggles, dającymi charakterystyczne nuty chmielowego charakteru. Charakterystyczne chmielowego, ale to tak nie można dokładnie przetłumaczyć. <clears throat> Zbalansowane z e, frut, e, owocowością i słodowością e, finiszu. Mm. Stwierdzili, że jest to, mm, że ma ciało średnie, kolor jest piętnaście E B C, a I B U jest aż trzydzieści, czyli rzeczywiście gorzkie. W składzie jest woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele i drożdże. Mm. No okej. Kapsel czarny golas, nic ciekawego. Przejdźmy do piwa. E, taki bursztynowy kolor, klarowne. E, piana niewielka. Może spróbujmy sobie zrobić. Nie, nie zrobimy sobie, bo już przelałem wszystko. E, no dosyć szybko opada, to trzeba powiedzieć. E, jest ona lekko beżowa. No widzicie, no szybko tworzą się średnie i duże pęcherzyki i zapada się. Cóż, aromat nie jest jakiś genialny. Nieco jakichś takich, wiecie, ciężko to określić. No, trochę na pewno jest um, mokrego kartonu w aromacie. Później jakieś słodowe, lekko przypalane e, nuty przypalonej skórki od chleba. Coś majaczy. Naprawdę niewielkie.
No ciężko tutaj coś dokładnie wyczuć. Dosyć marny ten aromat jest. Szczególnie, że przebłyskuje tutaj ten um, mokry karton. Trochę lepiej w smaku. E, lekka słodycz, słodowość taka. E, trochę karmelu. E, to i jeszcze podbija trochę to ciało. Zresztą bitery zwykle mają w porządku ciało jak na swoje, e, jak na swoją zawartość alkoholu, także lekkie, ale nie czuć wodnistości. I tu jest to samo. Jest to raczej wytrawne piwo tutaj. I to wrażenie podbija goryczka. Fuggles, bardzo tradycyjna, brytyjska, taka lekko ziemista, ziołowo trawiasta, ale ona jest ładnie stonowana. Dobrze dobrana. To trzydzieści I B U tutaj dobrze działa, nie jest zbyt długa, przyjemna, dosyć miękka taka. Aha. Trochę owocowości. No i tak jak mówiłem, karmel, trochę spalonej skórki od chleba, lekka słodowość. Lubię tą goryczkę, ale już z tymi smakami tak troszeczkę mogłyby być wyraźniejsze. Po pierwsze, mogłoby być więcej tej mm, owocowości, e, byłoby ciekawiej i jakby było odrobinę słodsze, myślę, że by było lepiej, ale tu akurat nie będę e, wydziwiał, no bo jak ma być gorzkie, to ma być gorzkie, tak? No, jedno z tłumaczeń. Albo jest to bitter, albo jest to bitter. No i teraz sobie pomyślcie, który to jest bitter. No. E, także tu nie będę wnikał. E, piwo jest ok. E, fajna goryczka, to mi się podoba. E, rzadko brytyjskie e, bittery mają goryczkę. Taką okazałą jak tutaj. E, zwykle jest bardzo mizerna albo wcale jej nie ma. Także pff, no, wyróżnia się. No ale oprócz tej goryczki, to reszta się nie bardzo wyróżnia. E, piwo jest ok. Sesyjne, przyjemne, na grilla się nadaje. E, szczególnie do takich, wiecie, soczystych kiełbas, e, fajnego mięcha, e, soczystego takiego.
To tak. To mi się podoba. E, no jak ktoś próbował to piwo, to oczywiście proszę o komentarze, co wy o nim myślicie. E, może akurat <clears throat> mnie nie przypadło do gustu, ale wam tak. Nie będę się spierał. Dlaczego mam się spierać? To jest wasza opinia. E, I, że tak powiem, nie dajcie sobie mówić innej. No cóż, mam nadzieję, że ta recenzja wam się podobała. No, i, no w miarę podoba mi się to piwo. No ale lajka dajcie, subskrybujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Cheers!